dwudziestego drugiego listopada w Centrum Prasowym Międzynarodowych Targów Poznańskich odbyła się konferencja Ministerstwa Środowiska, Banku Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej oraz Wojewódzkich Funduszy Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, inaugurująca tegoroczne Targi Poleko. Jednym z najistotniejszych tematów spotkania były zagadnienia związane z tym, jak Polacy korzystają z rozwiązań ekologicznych, jak inwestują w ekologię i co robią na co dzień, by chronić środowisko. Badanie T N S O B O P na ten temat zaprezentował Bank Ochrony Środowiska.
Świadomość ekologiczna Polaków rośnie. My to widzimy chociażby po wzrastającej liczbie kredytów kierowanych na przedsięwzięcia proekologiczne, ale z drugiej strony pokazuje, że ten rynek jeszcze jest do zagospodarowania, tak? Że jeszcze ciągle e, za mało osób chce korzystać z takich rozwiązań, może nie ma świadomości, że są tanie kredyty na kolektory słoneczne, na inne źródła odnawialnych, odnawialne, jak chociażby pompy ciepła czy ogniwa fotowoltaiczne, że można bardzo tanio sfinansować termomodernizację domu. Jeśli to jest dom, który już posiadamy i który ma swoje lata, warto pomyśleć o dociepleniach kompleksowych. To wszystko przyniesie efekt ekonomiczny przede wszystkim dla klienta.
Kredyty proekologiczne Banku Ochrony Środowiska udzielane są na preferencyjnych warunkach.
Bank Ochrony Środowiska w swojej ofercie ma dwa podstawowe produkty skierowane do osób indywidualnych. Jest to słoneczny ekokredyt, kredyt, który może sfinansować budowę kolektorów słonecznych oraz ekologiczny kredyt hipoteczny, który służy finansowaniu energooszczędnych domów.
Mieszkańcy Wielkopolski wyprzedzają przedstawicieli innych regionów, jeśli chodzi o działania proekologiczne.
Jeżeli chodzi o Wielkopolskę, to z prawdziwym zadowoleniem mogę stwierdzić, że Wielkopolska przoduje, jeśli chodzi o wykorzystanie słonecznego ekokredytu.
Tylko w ciągu trzech kwartałów tego roku na odnawialne źródła energii w Wielkopolsce Bank Ochrony Środowiska udzielił kredytów o wartości dwudziestu trzech milionów złotych. Spośród wszystkich kredytów na odnawialne źródła energii udzielonych przez Bank Ochrony Środowiska w Wielkopolsce, połowa została przeznaczona na zakup kolektorów słonecznych.